Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na zabójcy, no bo zabójca w końcu wbił dwusetny poziom i to nawet dosyć poważnie go przebił, bo mamy dwieście jedenasty poziom, więc myślę, że należy się tutaj łapeczka w górę, jakiś komentarzyk dla zasięgów oczywiście. Również zachęcam do zostawienia suba, jeśli go jeszcze nie macie. No i oczywiście jeszcze bym poprosił o wbicie do funduszu, jeśli oczywiście chcecie. Dobra, myślę, że możemy tutaj ten wstęp sobie już zakończyć i zaczniemy sobie od tego, że pozbędziemy się tego klejnotu na szczęście. Może wrzucimy go gdzieś na jakiegoś pachołka, no bo pachołki już się ubierają. To prawda, jeszcze nie mają fajnych rzeczy tutaj, ale już coś tam udaje się trafić, więc po prostu gdzieś tutaj sobie wrzucimy, powiedzmy może na tę rękawicę ten klejnocik, niech już będzie. Nie będziemy wypytać teraz, marnować klejnotów, tym bardziej, że one się kopią bardzo długo, więc tutaj każdy klejnot będzie na wagę złota i możemy zobaczyć, co tam mamy dalej do zrobienia. Pokonać pupila w walce, no to na pewno zrobimy siorbik, dostanie trzy jedzonka, to od razu zaczniemy od tego. Dzinka dwa na ten moment. Tutaj jeszcze oczywiście Koni dostanie dwa jedzonka i tutaj no właśnie się zastanawiam, co zrobić, bo Kroks niby czterdzieści pięć pokonuje siedmiornicę, ale myślę, że zrobimy sobie Kroksa czterdzieści sześć. Na wszelki wypadek złapiemy hydrosłonia i spróbujemy dopiero teraz pokonać siedmiornicę, a jutro byśmy próbowali ją złapać. No więc dobra, możemy tak to robić. Tutaj nam się coś świeci. Czy my mamy dobre, dobre E Q? Mamy dobre E Q, więc możemy sobie spróbować ten portal do piekieł. Raczej dużo mu nie zrobimy, no ale zawsze coś myślę, że tam wpadnie. No jakieś dwadzieścia milionów wpadło, więc nie jest najgorzej. I teraz zaczniemy od rozmontowania przedmiotów. Może rozmontujemy to. Powiedzmy, że rozmontujmy sobie ten pasek. Tutaj jeszcze rozmontujemy jakąś broń. I rozmontujmy jeszcze to. Chociaż tu powinienem odzyskać klejnot, no ale jak widzicie, nie bardzo mnie stać na to w tym momencie. Więc tak to mniej więcej wygląda.
No co my tu możemy zrobić? Na, na pierwszy plan możemy spróbować pokonać to światło. No ciężko będzie. Raizo, pięćdziesiąt karmień, pięć pupili. No to może mieć naprawdę wysoką dżinkę. Chyba że poszedł jakoś inaczej. Ale to jest naprawdę, kurde, ciężkie. Hmm. Powiedzmy, no powiedzmy, że puszczę tutaj najlepszy mój żywioł, czyli ziemię, żeby po prostu wygrać. No i zobaczymy, co się stanie. Tutaj nie stracił. Jest dżinka czterdzieści sześć. No to nasz Ponikoni powinien dać radę. No i dał, na szczęście dał. Gin tonic, czyli ma gin tonika, ja nie mam. Spoko. Czyli teraz już wiem, że dżinką czterdzieści sześć tego... A nie, mam gin tonika, sorry. Tą dżinką czterdzieści sześć myślę, że już Dziunie powinienem powoli dawać radę pokonać. Więc tutaj też będzie klikanie, żeby tutaj coś zdobyć. No myślę, że tym siorbem trzydzieści pięć tego żniwka też powoli trzeba będzie klikać. Na szczęście udało się zrobić tą misję dzienną, więc spoko. Możemy zacząć szukać tego hydrosłonia tak naprawdę. Hydrosłoń, Dziewiczy Kanion. Środa, środa, więc okej, Dziewiczy Kanion szukamy. Mam nadzieję, że znajdziemy dość szybko. Tutaj od razu zaczynamy od czerwonej misji na Puszczy Zarośląskiej i zobaczymy, ile nam to zajmie. Oczywiście wolałbym nie zużywać całego, całej awki na poszukiwanie jednego peta, bo zawsze coś tam można by było sobie jeszcze znaleźć przy okazji innego, jeśli by się udało. Mary, co to miało być? A, Dziewiczy Kanion. Dostaliśmy jabłko. Jabłko nam się przyda. Ponikoni czterdzieści dziewięć. I tego Torogloda też w sumie byśmy mogli powoli łapać, ale to na spokojnie. Teraz są inne priorytety. Nośny ogród. To nie. Fajna misja. Spoko. dziesięć za milion expa. Wyspa Kupa. Jest. No na razie Dziewiczego Kanionu nie widać. Mam nadzieję, że chociaż jeden się pojawi. To tą piątkę sobie. Eee, Erogenia.
Najlepsza misja. Góry jest dziewiczy kanion, dobra. Więc mamy już tutaj tego naszego hydrosłonia, więc myślę, że możemy spróbować tą siedmiornicę sobie kliknąć. To i tak będzie dosyć ciężkie, z tego co widzę. No ale musimy spróbować. Nie mamy dużo grzybów, ale no próbujemy. dwadzieścia sześć tysięcy, pięćdziesiąt osiem, sto cztery. No, na czterdziestym piątym już pokonują chłopaki. Więc mój kroksik powinien tutaj dać radę. Ma wszystkie pety możliwe do złapania. No i dobra, udało się. Jutro sobie już łapiemy siedmiornicę, więc fantastycznie. Bardzo się z tego cieszę. Możemy zobaczyć, jak to tutaj siadło. Gdzie to jest? Nie zapisało się. Nie wiem, czy w ogóle się zapisze. Chyba nie kliknąłem zapisu. Niedobrze. A nie, jest, jest. Na szczęście jest siedmiornica. Zobaczmy. Ona zaczęła. Tutaj jakiś unik, tutaj ładny krytyk z naszej strony. Drugi krytyk. Blok jakiś. I blok. Dwa, dwa krytyki, dwa bloki na razie. Trzy krytyki. Cztery krytyki, dwa bloki wystarczyły. Więc w sumie nie najgorzej. Nie najgorzej. Mamy śliwkę. Mamy już podejście pod pierwsze przejście. Więc spoko. To cieszy. Możemy w sumie też jeszcze spróbować tego żniwka, zobaczyć, czy tutaj mamy jakąkolwiek szansę. Chyba tutaj jednak szans jeszcze nie mamy. Tutaj to jest słaby ten zwiadowca, więc sobie na spokojnie poczekać jeszcze kilka tomów, żeby tego żniwka pokonać. I tak ten żniwek nam tutaj właściwie nic nie da. No, chociaż tutaj może jest taka teraz próba. W sumie to jest zwiadowca na zwiadowcę, więc dokładnie kilka uników więcej da radę, więc udało się. Mamy żniwka kolejnego. Możemy zobaczyć teraz tą dziunię, w sumie tą dzyńką. Krytyk na krytyk, hit na krytyk, krytyk na hit, krytyk na krytyk. I gdyby to był krytyk, to byśmy to pokonali.
Więc to też jest możliwe do zrobienia. To ciekawe, czy nam się to uda. Nie chcę tutaj marnować trzy tysiące, nie wiadomo ile grzyba na to. Więc powiedzmy jeszcze jeden. Dobra, nie udało się. Więc przejdźmy tutaj, może spróbujmy tego trogloda jeszcze tak za pięć razy. Za pierwszym razem było blisko, drugim no nie bardzo. Tutaj też dość daleko, daleko i daleko. Więc tylko jeden raz było blisko, ale to kiedyś tam padnie. Cząb niestety na razie bez karmień dzisiaj, no więc troszkę szkoda. Ale może Sawki coś poleci, może z koła. Byłoby miło w końcu, żeby Cząpik dostał jakieś jedzonko. Okej, no, co byśmy tu mogli jeszcze zrobić? Na pewno sobie zaatakujemy jakiegoś lożka. Na pewno dokończymy sobie ten portal do piekieł, bo wczoraj ze stu procent zostało mu trzy. Dzisiaj powinniśmy to zrobić bez problemu. Więc od razu zajmijmy, zajmijmy się tym. Niech nam to już się na następny dzień zbiera sto procent do bossa. No bo tu raczej innej opcji nie widzę jak pokonanie go. Tym bardziej, że mamy wyższy poziom, mamy wyższe statystyki, więc to by był naprawdę przypał, gdyby się nie udało tego pokonać, chociaż on się mimo wszystko stara dość mocno nas tutaj strollować, ale mamy za dużo życia, żeby to się mu udało. No i dokładnie mamy to pokonane. Mamy ile tutaj tego życia? No dosyć spoko. Ponad sześć milionów już mamy życia, więc jest git. Dobra, myślę, że możemy sobie o, zobaczyć, co tutaj mamy w zbrojowni. Mamy jakąś fajną broń może. No, jest fajna broń, proszę bardzo. Jeszcze ze slotem. Na pewno sobie ją wyciągnę. Tutaj też jest fajna broń, tylko że bez slota. Musimy się tutaj zastanowić, coś ją bierzemy czy nie. O, ho, ho, ho. No słaby rozrzut trochę, ale rozrzut to nie jest najważniejszy, bym powiedział. A weźmy, dobra, weźmy, weźmy ją. Zróbmy to miejsce na klejnot. I ta broń pójdzie tu, a ta broń pójdzie tu. Powiedzmy, że odzyskamy sobie jeszcze klejnoty. Pyk, pyk.
Ok, mamy świetnie wszystko zrobione. I dokończmy sobie teraz awkę. Tylko najważniejsze, co tu zrobić, to zmienić E Q, bo tu mamy już cztery procent do złota, jeden procent do P D. E, więc tutaj musimy o tym pamiętać. Tu możemy chyba zresetować. Tu mamy nic ciekawego, więc poczekamy, aż się tutaj skoczy te dziewięć milionów, dziewięć i pół miliona i sobie to zresetuję. Będziemy mieć już pięć tysięcy run. To na mnie to i tak jest naprawdę dużo. Więc dobra, idziemy tutaj, dokończymy sobie to. Mamy tu zrobić czerwona na golda. A weźmy, weźmy czerwoną na golda, dlaczego by nie? Myślę, że teraz będzie nam troszkę prościej pokonywać te mm, wieże tymi nowymi brońmi. Więc tutaj mógłbym najpierw zrobić podejście pod wieżę, żeby mieć ten jeden procent więcej, ale czy ten jeden procent zrobi mi naprawdę tyle, że będę tutaj skakał z radości? No raczej nie, więc nie napalam się tak naprawdę. O, jest truskawka. Nie napalam się na ten jeden procent, powolutku do przodu. Będę sobie klikał co godzinkę tutaj te wieże. Może coś padnie, może nie. A gdyby nie padła, no to i tak będziemy i tak do przodu, bo mamy nowe bronie. Więc dobra, jak tu wygląda w ogóle sytuacja? Czy my dzisiaj jeszcze coś będziemy łapać? No raczej nie, bo tu jest zima, tu jest środa, to do tego nie dojdziemy. Jutro będziemy łapać siedmiornicę. Piątek kiciura by się zdało złapać w piątek, ale to będzie ciężkie. Musielibyśmy jeszcze spokojnie ze trzy karmienia dorzucić torbowi, czyli musiałby być koło czterdzieści jeden, żeby powalczyć z tym kiciurem cokolwiek. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj bierzemy jakąś słabą misję, bo wszystkie były słabe. Tutaj bierzemy dyszkę oczywiście, bo jest naprawdę przyzwoita. Tutaj piątkę. Mamy pierwszy pasek za sobą. No, grzybów naprawdę nie zostało nam za dużo. Ale spróbujemy coś tutaj wyczarować jeszcze, żeby było dobrze, żeby nam starczyło na wszystko. Dobra, tutaj weźmiemy siódemkę i jest kolejna stawka. Super. Jeszcze jedną bym prosił, jeszcze jedną i będziemy w domu. Mamy jeszcze dużo awki, więc może jeszcze coś tutaj nam wypadnie. Tutaj ten amulecik możemy sobie wziąć, lub nie. Tutaj weźmy tą misję. Staniemy Czerwona. Na expa. No za dużo tego expa nie było, ale weźmy. Dyszka. Nie ma stawki. Tutaj siódemkę oczywiście też sobie weźmiemy. Tutaj co? A, wezmę tą piątkę na golda. Wszystkie były słabe. Tutaj oczywiście dyszka, bo jest naprawdę przyzwoita. P D jeden procent. Czy my chcemy jeden P D? Możemy wziąć. Możemy wziąć jeden P D, więc bierzemy to. Musimy się chwilowo przebrać. Tu wrzucić na stojak P D. Przebieramy się ponownie i lecimy na awkę. Dobra, mamy już cztery złota i dwa P D, więc jest git. Powolutku do przodu, jak to mówią. Tutaj zaraz sobie to machniemy to wszystko. Tutaj jeszcze się nie musimy martwić, że to jest ostatni pik, więc możemy sobie wziąć siódemkę i lecimy na trzeci pasek. Tutaj już trzeba będzie pilnować. Na razie zaczynamy od klepsydry. Tutaj zaczniemy piątki cytryną. Cytryn to chyba już nie możemy dzisiaj karmić, tu nie możemy. Tu już zostawiamy. Ogień jeszcze, ogień by się. Kaweczka jeszcze jedna. Jest spoko. O, dziękuję, dziękuję bardzo, więc wszystko mamy nakarmione. Tak powinno być. Być. Jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego dnia. Tutaj weźmiemy siódemkę, przerolujemy sobie to wszystko. Piątka. To to z rękawice z łączną odpornością dwa procent, ale i tak weźmiemy, bo nie mamy nic ciekawszego. Tutaj dwójka za dwieście, a siódemka. A siódemka może być. Dyszka. Nie. Ale słabe, ale słabe misje. Dobra, weźmy tą na przerolowanie i dostaliśmy jeszcze śliwkę. Śliwka też jest spoko, bo tą siedmiornicę będziemy musieli teraz dość mocno i szybko karmić, żeby ona nam tutaj powoli wygrywała te P V P w, w wodzie i ogólnie, no bo teraz przez to przejście, no to woda będzie naprawdę cierpiała. Będzie najsłabszym żywiołem przez jakiś długi, długi czas. No chyba że te śliwki będą leciały jak natchnione i będziemy sobie ją regularnie karmić. Tutaj myślę, że jeszcze sobie weźmiemy dyszkę. Jeszcze jeżynkę dostaniemy.
No i tutaj musimy wziąć piątkę, zaryzykować i musimy dostać dwójkę za osiemset. No nie dostaliśmy dwójkę za sześćset, też jest ok. E, więc tak to zrobiliśmy mniej więcej. Tu możemy sobie postawić warciochę. E, możemy sobie zmienić E Q już. Możemy sobie już resetować. Mamy to pięć tysięcy. Możemy tutaj kogoś też przeatakować. Może tego Loitrixa próbować. Ma troszkę lepsze staty od nas, więc mogło być ciężko, ale na szczęście się udało. Teraz rozdajmy sobie statystyki. Jakby tu rozdać staty? Na razie wszystko w zręczność raczej. E, powiedzmy tak. I tu jedna statystyka wytrzymałość. Więc to mamy z głowy. Możemy iść tutaj do hazardzisty jeszcze, zobaczyć, co on nam tu dzisiaj da. Właściwie to zobaczmy jeszcze, co, co tutaj się dzieje w twierdzy. Za jedenaście godzin, czyli dzisiaj, skończy mi się, skończą mi się kwatery jedenastki i od razu puścimy sobie twierdzę dwunastkę. Więc spoko. Tutaj mamy to, te surowce zagospodarowane w miarę. A nie chce mi się szukać kontr, to sobie kogoś tak po prostu zaatakujemy. Ehm, dobra. Na razie tyle. Jeśli chodzi o podziemie, to za sześć godzin skończy mi się serce dziesiątka i polecimy sobie z trenerem ósemką. Władca, władca pięćdziesiąt jeden, to możemy sobie tutaj jeszcze Jeżusia sklepać, żeby iść troszkę w górę. Tutaj nam się nie spieszy. Powoli będziemy sobie przechodzić na kogoś lepszego, ale to jeszcze chyba jeden dzień. Bo teraz mamy pięćdziesiąt sześć do sześćdziesiąt jeden, to cały jeden dzień mamy jeszcze na Jeżusia. Później będę myślał, na co tutaj przejść. No i zobaczymy. No, gladiatora, no to musowo musimy tutaj zrobić. Ósemka nam się bardzo przyda na przejścia. Może nawet do przejść wszystkich zrobimy sobie dziewiątkę, może dziesiątkę. Zobaczymy, jak tam nam dusze pozwolą. E, więc dobra, wracamy tutaj do hazardzisty i zobaczymy, co nam się uda wygrać. Tutaj próbujemy zgarnąć tak naprawdę wszystko, co się da, bo jeszcze nie jesteśmy zarobieni, więc cokolwiek nam wyrzuci, to i tak będziemy zadowoleni. Może oprócz złota.
Bo tutaj złoto raczej dużo nam nie da. A pójdźmy po odłamki. I tak, tutaj powinniśmy sobie zrobić klepsyderki. Przynajmniej coś nam się zwróciło z tej gry. Tutaj nic nie dostaliśmy i na koniec może jeszcze ten kamień. No nie. Ale i tak był w miarę przyjemny. Hazardzista. Zostało nam koło jeszcze. Dzisiaj dostaliśmy troszkę expa, więc wbiliśmy ten dwieście jedenasty poziom, jutro dwieście dwunasty, bo mamy końcówkę kalendarza. Więc wydaje mi się, że dosyć przyjemnie się zapowiada ten najbliższy okres tutaj. No i dobra, koło. Mam nadzieję, że jakieś grzyby wypadną. Jest jeżyna. Jest trochę expa, są trzy grzybki, spoko. Trochę złota, truskawka, złoto, pasek. Tutaj jeszcze coś ciekawego. Chyba nie. Jeszcze jedne grzyby? Nie ma grzybów. To tro-, trudno. Mamy dwa miejsca w ekwipunku, więc to też nie jest najgorsze, bo możemy sobie strzelić przynajmniej jedno. Hmm, możemy sobie strzelić jedną wieżę. Przynajmniej spróbować i zobaczyć, czy to się nam uda. W ogóle tyle kluczy nam powypadało, że już mamy praktycznie odblokowaną całą strefę światła. Jeśli chodzi tutaj o strefę mroku, no to tutaj jesteśmy w kopalni na, dwa, na drugim lochu szósty przeciwnik, więc pewnie w niedługim czasie wypadnie nam znowu klucz do ruin. No i jakoś tak tutaj się z tym bawimy. Zobaczmy tą wieżę. dwudziesta czwarta wieża. To jest chyba wojownik, jeśli się nie mylę. Więc z tymi nowymi brońmi powinniśmy sobie dać radę. Za dużo pachołki nie zrobiły. Ja tyle uciągnę? No raczej nie. Zwykle zbijałem po około dziesięć baniek. Jeszcze to nie ten etap chyba, żeby pokonać królewnę Gałkę. Więc tutaj raczej wątpię, ale będziemy się starać w tej próbie. No jeśli ona takie krytyki będzie nam sadzić, to na pewno tego nie zrobimy. Musimy tutaj więcej pounikać mimo wszystko. Na razie wygląda to przyzwoicie. Ale jeszcze jest osiem milionów, no dokładnie. Trochę zbiliśmy, ale to jeszcze za wcześnie. Jeszcze za wcześnie, żeby to pokonać. Możemy jeszcze sobie zrobić jedną walkę pupili. czterdzieści siedem i pięć pupili, więc ma... Nie ma plutoida prawdopodobnie.
No więc pójdźmy, pójdźmy, no musimy pójść tak naprawdę chyba światełkiem, ogniem. W ogniu też mam sześć. Ogień taki trochę ryzykowny. Dobra, pójdźmy światłem. My światłem, żeby tutaj wygrać. To Dzinka czterdzieści trzy na Dzinkę czterdzieści sześć. No jeśli nie będzie bullshitu, to powinniśmy to wygrać. No dobra, jest. Udało się to wyciągnąć na swoją stronę. Mamy kolejną cytrynę, więc spoko. Ale teraz to już raczej oddamy sobie mrok, tego, że pięćdziesiąt siedem nie damy rady za żadne skarby. E, więc dobra, to mamy zrobione, to mamy zrobione. Czy coś tu nam mówi jeszcze kibel? Mm. Kibel to jest... O, my mamy coś do kibla. Chyba do kibelka już nie mamy żadnych epików, więc to też jest niedobre. Tutaj na pachołkach też raczej już żadnej ozdoby, która by mogła iść do kibla, nie mamy. Wszystko, co mieliśmy, to powrzucaliśmy. Tutaj niby są te buty. Tylko czy ja chcę te buty teraz marnować, jak sterylne sedesy są zapasami? Nie, nie chcę. Nie chcę, więc kupimy sobie coś najtańszego. czternaście tysięcy. Pyk. I spoko. To będziemy mogli sobie rozmontować jutro. Więc tak to mniej więcej wygląda. Premie mnie nie interesują. Arena na spokojnie. Menadżer areny. Możemy sobie tutaj poklikać delikatnie coś, żeby nam się tu porobiło. Powiedzmy, że tak, niech się tutaj samo robi. Zaraz sobie to po odcinku już robię dalej. Także wydaje mi się, że to by było tyle na tym odcinku. Mam nadzieję, że podobało Wam się. I zostawicie jakąś łapkę w górę, jakiś komentarz, no i tak dalej, i tak dalej. Także trzymajcie się cieplutko i na razie.